Cześć, witajcie w kolejnym odcinku FWA. Witam Was serdecznie z miejsca, które odwiedziłem już w tym roku, ale niestety nie powstał z tego żaden materiał. Natomiast już wtedy wiedziałem, że muszę tu wrócić koniecznie i udało się. Znaleźliśmy wolny termin, znaleźliśmy wolne stanowisko na łowisku Wojsze i jesteśmy. Jeszcze podobno jest szansa na liny, zanim pójdą w tarło. Do tego karpie już się trą, także jest szansa, że nie będą brały, nie będą nam przeszkadzać. Stanowisko już prawie gotowe, wędki rozłożone, zaraz robimy pelet i zarzucam, bo nie mogę się doczekać. No i zaczynamy oczywiście od rozrobienia peletu. Mam dwie wędki na metodę, zanęty nie wziąłem ze sobą żadnej, nie chcę, żeby tutaj jakieś krąpie podskubowały, bo tak, Ejsik nawet na takiej wodzie złapał ostatnio krąpia, także tylko pelet miodowy i druga torba Brasema. Nie są to jakoś super mocno intensywne smaki, nie są to jakoś mocno intensywne kolory, ale właśnie o to chodzi, żebyśmy potem mogli sobie manewrować różnymi buzerami, różnymi smakami i kolorami, a to będzie tylko taka bazowa mieszanka. I od razu robimy dużo, dlatego że dzisiaj wędkujemy do ciemnego, no i jutro wędkujemy od świtu. Ach. Cały kilogram do specjalnej siatki, którą teraz zapinamy i do wody na jakieś 3-4 minutki dosłownie. Niech on się namoczy, niech zacznie się kleić. Potem druga torebka, przygotujemy wszystko, a w tym czasie zacznę rzucać moimi zestawami, bo jeden poleci dosłownie tyle pod trzcinki, muszę się zaklipsować. Najpierw kilka pustych rzutów zrobić, żeby odmierzyć tą odległość. Drugi sobie zrobimy tutaj na wejściu na blat, który potem Adam poogrywa i z ostatniego wypadu pokażemy Wam takie ujęcia, że Wam opadną szczęki. I właśnie przy ten blat poleci drugi zestaw, zaklipsuje się, przygotuje wszystko. W tym czasie dojdzie pelet, nabijam koszyki, zarzucam wędki, a my tutaj będziemy szykować coś, ale to zobaczycie dopiero na drugim odcinku.
No i chyba tyle. Nie będziemy tutaj za bardzo się rozgadywać na temat taktyki podejścia, bo raz, że to jest jednak łowisko specjalne, dwa, nie mam tutaj większego doświadczenia. Być może będzie gość tutaj niedaleko nas, który nam coś podpowie, ale z tego poprzedniego pobytu tutaj wyciągnąłem tylko jeden wniosek, że jedna wędka musi padać dosłownie tyle przy trzcinach. Tam było najwięcej brań, tam te ryby się trzymają i tam posłałem mojego mocniejszego Dedicate'a do 150 gramów, a druga wędka tutaj na taką łaszkę do 120 gramów. I tu, i tu metoda, jedna kulka taka, druga taka, jeszcze nie wybrałem nawet smaku. Będziemy kombinować, będziemy próbować do wieczora i myślę, że tak około 18-19 powinny te brania się zacząć. Do tej pory muszę mieć tutaj już wszystko idealnie ustawione. I taki jest plan. Także zarzucam wędki i czekamy na pierwszego takiego lina. Właśnie przyjechał nasz gość specjalny, ale ze względów na copyright strike nie możemy pokazać, do jakiej muzyki przyjechał. Dzień dobry, dzień dobry. Czekaj, bo mi wędki wciągnął, wiesz jak biorą? Siemanko.
Zaczną. Liny i połowimy.
Mam nadzieję.
Nie, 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 nie. Ja powiem Ci tak.
Załatwiłeś już.
Jak przejrzałem sobie 3 lata na swoich statystykach i na aplikacji i resztę z zeszytów wcześniej, najwięcej linów łowiłem po 15 maja.
I pod same trzcinki. O, idealnie. O, dobra. Dwie wędki przerzucone. Już było jedno branie na prawą, jak zaczęliśmy rozkładać namiot. To jest ta niespodzianka, o której Wam wspominałem, no ale to, no tak jak mówiłem, to planujemy zrobić już na drugim odcinku. Dzisiaj łowimy do ciemnego, być może trochę po zachodzie słońca. Idziemy spać i jutro rano drugi odcinek od świtu do Takiej lampy zobaczymy, czy wieczór będzie lepszy, czy lepszy będzie świt i czy w ogóle cokolwiek złowię. No ale to już kwestia tylko i wyłącznie moich umiejętności, bo ryb tutaj jest naprawdę, naprawdę mnóstwo. Jedna wędka, tak jak mówiłem, przy samiutkich tych trzcinach, one tam się kręcą, a druga tutaj na takim głębszym miejscu, ale przy wyjściu na blat. To raz jeszcze powtórzę, chociaż teraz pewnie Wam to pokażemy na przebitkach. Jak Adam wyleci dronem, to zobaczycie, jak to wszystko wygląda. No miejsce absolutnie przepiękne. Oczywiście łowisko specjalne, ale dzikie, zielone. I było wyprostowanie, ale bardzo delikatne na lewą wędkę. W każdym razie miejsce absolutnie przepiękne. Adam pojechał po coś do jedzenia. Mamy ze sobą kuchenkę, ale to wszystko będziemy robić wieczorem albo jutro rano. No teraz wyskoczył do jakiejś tam restauracji po jakiegoś fit kebaba, a ja tutaj domaczam trochę i bawię się tym peletem. O, wypił wodę bardzo szybko przy tej lampie i wysechł i przestał się kleić, także odrobinkę go domoczyłem. Tak jak widzicie, to jest ten sam pelet, oczywiście inny kolor, inny smak, to jest miodowy, to jest brasem, ale to ten sam model, ta sama wersja, ten sam rozmiar. A tak wygląda po 4 minutach w wodzie po moczeniu, a tak po 8. Dużo, dużo większy. Teraz po domoczeniu pięknie się klejący, a ten trochę drobniejszy, trochę mocniejszy kolor i już też po domoczeniu fajnie się klei. Dlatego to wszystko sobie przykrywam ręcznikiem, żeby to słońce nie prażyło. O, i czekamy. No, pogoda absolutnie idealna, miejsce, tak jak już mówiłem, naprawdę pięknie. I to mówi gościu, który się wychował na Mazurach. Sati już też jest z nami, tak jak widzieliście, będzie łowił tuż obok. Także wspólnie kombinujemy, wspólnie testujemy różne mieszanki, różne miejsca. Będziemy wyciągać jakieś wnioski i mam nadzieję, naprawdę fajnie połowimy. No, tylko przerzuciłem zestaw bardzo blisko trzcinek. Ładne branie i jest pierwsza ryba. Nie za duża, ale jest.
Pięknie. Pierwsze branie. Tak jak mówiłem, szkoda, że nie lin, ale w taką pogodę, przy takiej lampie, każde branie, każda ryba sukces. Wieczorem powinno się zacząć trochę lepiej. Teraz trzeba się cieszyć ze wszystkiego. Do wody i walczymy dalej. Dobra. To w to samo miejsce, pod same trzcineczki. Cały czas szukamy różnych patentów, kulek, miejsc. Teraz ta jedna wędka, która była na wejściu na cypelek, już jest przy trzcinach. To właśnie na nią złowiłem rybę. I dosłownie tyle od tych trzcinek rzucam. Tam jest metr wody, a druga gdzieś na 2,5 metra z 10 metrów przed trzcinami. Słońce powoli zachodzi i u nas jeszcze się niewiele zmieniło, ale Adi ma rybę, także idziemy zobaczyć, co tam holuje.
Ale nie ma, Adi poszedł.
To zwiń.
Coś się spięło ci.
I ta ryba idzie tam.
Aj, zobacz.
Ja przejdę.
Musi być.
Zobacz komentatora.
Dobrze, dobrze.
Ale zobacz, jak ci wyjedzie.
Na razie to on tam do ciebie szmegluje.
Nawet nie waż się. O teraz. O! O! O!
Dobra.
Słyszałem, co mówi, ktoś już złowił. Ale.
Może teraz pora na nas. O! Jest ocierka. Ryba! Ale szedłem i mówię, ty, może teraz pora na mnie. Patrzę, a wędka tyk, tyk, tyk. Nie, jakiś karaś albo linek.
No ale jest.
Ale jest, no. Dzięki. Mały linek, tak jest. Chyba najmniejszy na łowisku, ale lin. O, nie zmieści się do podbieraka chyba. Yeah. Nie będziemy z nim pozować za wiele. Szybciutko do wody, bo się wypiął już. Opa. Pff, wariat. Ale jest. No dobra, ten najgorszy czas już minął. Od godziny 12 do 18 niewiele się działo, kilka brań, jeden maleńki linek, jeden karaś i karp u Adiego, także spoko, no ale też bez szału jak na tę wodę, ale wszyscy raczej się spodziewaliśmy, że to dopiero teraz, kiedy słońce schowa się za drzewami, teraz się zacznie. Także liczymy na to bardzo mocno. Przerzucone zestawy, świeży pelet założony, świeże kuleczki, no i pozostaje tylko czekać. Jak trzeba będzie, będziemy łowić po ciemku. Jak nie, to do ciemnego, potem idziemy spać i od rana seria druga. Przerzucam dosyć często, bo mimo tego, że tam przy prawej wędce jest dosłownie metr wody i to chlapanie na pewno nie pomaga, no to jest tutaj tyle drobnicy, że ten mój drobny pelecik ginie tam na pewno momentalnie. Myślę, że kilka minut i tego koszyczka tam nie ma, nawet jak go dosyć mocno zlepię, no jak przypływają tamtędy ryby, bo one na pewno nie stoją tam, tylko wzdłuż tych trzcin się kręcą. No to jeżeli nie ma tego peletu, no to po co mają zostawać? Sama kulka nie przytrzyma tych ryb i może nie dać brania. I mam zestaw na gumkę, specjalnie bezzadzierowe, trochę większe haki. I muszę te kulki trochę nadpiłowywać po bokach. Dzięki temu ta gumka wchodzi tutaj w te rowki i lepiej się trzyma. Pod samiutkie trzcinki. O, pięknie. Ryba. Ale branie. Dosłownie wciągało wędkę. A jak? Jest rybka.
Linek. Ale też nieduży. Jest. O, malutki, ale kolejny lin i to zaraz, jak tylko to słońce zaszło, także może wieczór rzeczywiście będzie lepszy. Szybko do wody. Zestaw pod trzcinkę. Czekamy. Zaleję to jeszcze wszystko nutellą. Porządnie. Jak najbliżej trzcin. No dosłownie na centymetry trzeba rzucać. O, idealnie. Idealnie. Aż chwilę nie będę przerzucał drugiej wędki. Popatrzę na tą jedną, bo czasami brania są naprawdę bardzo szybko. Właśnie zanim ten pelet zostanie zżarty przez drobnicę, on tylko wpada, za chwilę się rozsypuje na boki. Ta nutella tam pachnie, kuleczka wyskakuje, bo to pop-up. I wtedy wychodzą z trzciny karasie i liny i bardzo szybko są brania. Także chwilę popatrzę. A za moment przerzucam też drugą. Tutaj cały czas truskawkowa kulka. Też zaraz ją jakimś buzerem podleję. No i trudno, no nie zawsze biorą idealnie. No, <laughs> słuchaliśmy się tutaj takich historii o takich rybach, o takich ilościach, że no rozrywa mnie zazdrość, no ale takie jest wędkarstwo, no nie zawsze się trafi. Nie zawsze ta ryba bierze, nawet w takich miejscach, gdzie tej ryby rzeczywiście jest mnóstwo. W tym roku już połowiliśmy i szczupaków, i okoni, i karasi, i płoci gdzieś tam. I kilka mieliśmy naprawdę bardzo dobrych wyjazdów. No to czas najwyższy mieć kilka trochę gorszych. Pogoda piękna, ekipa super. O!
Lekkie wyprostowanie, jak zwykle się <laughs> nakręciłem za mocno. W każdym razie pogoda bajka, ekipa super. Miejsce piękne. Wcale nie muszą brać jakoś niesamowicie. A tu spróbujemy halibutem. O. I tak samo. Pod samiutkie trzcinki. Pięknie. Pięknie. Dziękuję bardzo.
Wracasz i wiesz, co robisz.
Ja sobie zamówiłem, ale nie dotarły.
Ty nie ma.
Są. Jak będę miał dużego karpia zaraz, to pamiętaj.
Nie reaguje. Ale chciałem...
Karp.
Delikatnie to.
Karp, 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 karp.
Aj, przestraszyłeś mnie.
Weź tą wędkę zwiń, proszę.
Przestraszyłeś mnie.
Ja się przestraszyłem.
Ja tu świetlika montuję.
Ja się przestraszyłem, jak tu wędę wciągało.
A tutaj nagle coś się...
Ale ładne branie, co?
No. Nie jest to jakaś tam wielka ryba, może w ogóle lin duży, no ale... Spanikowałem, że karp, bo tak pociągnął. Trochę masy jest, ale...
Może być. Amury też często tak robią.
Oho.
<laughs>
<laughs> Słuchaj, ważne, że coś jest, idzie na bok, no.
O, idzie tam.
Ale branie rewela.
Nie no, pięknie wciągał wędę. My tu już sobie gadamy o głupotkach, bo się nic nie dzieje. A tu taki odjazd. Ua. Ale idzie tam w lewo. Odciągam go, no.
Zobacz jak.
Tak mi się wydaje, tak, idzie na prawo teraz ładnie.
Pięknie. Ale świetliki go są.
Nie, no nieduża rybka, ale karpik chyba.
Ale szalony.
Ale karpik. Jest! No cóż, nie lin, ale ryba.
Ale ładny karp.
To pokażcie teraz profesjonalne podejście.
Już
Ja tutaj mam jakąś michę z wodą. Cokolwiek to jest.
To jest to.
Żeby wypuścić ładnie rybkę. I ten odkażacz też taki podobny.
Śmiało, dawaj. Jak dasz radę takiego wielkiego karpia wyciągnąć?
Ale ładny bulampak jest z jednej strony.
Co to znaczy?
Mały, ale ładny.
Że ma takie ładne łuski.
A, no.
Wzdłuż.
Co prawda nie lin, ale przynajmniej coś się wydarzyło. Piękne branie, wciągał wędkę. Fajnie pochodził na tym delikatnym fiderku. I jest nieduży karpik, ale za to piękny. Odkażona rana, ryba tutaj w kołysce. Odpowiednio zadbane i teraz szybko do wody. Baja. O, nie wiem, czy dam radę. Super. Dzięki. Super, dzięki za pomoc.
I pod same trzcinki. Po to właśnie tyle celowałem w dzień, tyle klipsowałem, tyle rzucałem, żeby teraz nawet po ciemku mieć pewność, że jak odpowiednio wygnę wędkę, rzucę z całej siły, dojdzie koszyk do klipsa i wyląduje tyle przy trzcinach. O to właśnie chodzi. Czasami trzeba pomachać, trzeba się postarać, trzeba pokombinować, żeby potem już się skupić tylko na rybach. Branie. Jest. O, karp. Chyba karp. Chociaż nie wiem teraz, ale chyba karp. Teraz płynie w moją stronę. Kurczę, no fajnie jakby to był dobry lin albo dobry karaś. No nie ma to jakiejś wielkiej wagi w tym momencie. Ale jest kolejna ryba i to chyba już ostatnia dzisiaj. O, tak, to jest karp, to jest karp, to jest karp, to jest karp. <laughs> To jest niestety karp. No teraz już nie mam żadnych wątpliwości. Po prostu płynął w moją stronę, nie był przekonany, czy jest zapięty. No niestety to nie jest wędka na łowienie karpi. O, będę musiał go tutaj troszkę mocniej podholować, żeby nie wszedł tam w markery. A to się może skończyć źle, ale to nic, karpia nie muszę wyholować. Chociaż teraz idzie ładnie. Podchodzi. Panie operatorze, proszę podbierak. <gasps> Czyżby to był pierwszy mój w życiu amur? Karpia to niekoniecznie, ale jeżeli to jest amur, to bym bardzo, bardzo się cieszył. Długa ryba. To może być amur. To może być amur. O, to teraz się nakręciłem. To już nie chcę stracić tej ryby. To już mi zależy bardzo. Nie jest to duży amur, nawet jeżeli to jest amur, ale no jeszcze nigdy nie miałem okazji.
Pomóc podebrać?
Nie, chyba nie. Nie jest to duża ryba.
One to jak poczują brzeg, to
Ale jakbyś mógł zwinąć tą wędkę, żeby tutaj nie przeszkadzała, to by było super. O, nie, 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 nie. Nie w krzaczki, nie w krzaki. Wychodzimy, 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 wychodzimy.
On tam nie ma jak za bardzo wyjść. Amur?
Tak mi się wydawało, wiesz, długa, chuda ryba.
A, no to... Ale a.
Amurek, nie?
Tak. Taki. Tak. Z nimi to ciężko.
Super, ale piękne zakończenie. Jest. Yeah. Ty, no.
Dyszkę może mieć.
Nie taki mały. Mhm.
Podbierak.
Super.
Dobra. Z czego to?
Dobra. Pięknie. O, i takie zakończenie dzisiejszego dnia. Pierwszy w życiu amur. Dla mnie fajna, dobra ryba, przepiękna walka. Niesamowite. Ach, świetnie. Nie będziemy za dużo pozować. Do kołyski i do wody. Jakieś pytania?
Dlatego nazywają je petardami.
Pięknie.
Gratulacje.
Dziękuję. Dobra, jesteśmy już w namiocie. Kończymy wędkowanie na dzisiaj. No i żadna z ryb, które złowiliśmy, jak na tą wodę, nie była duża. Nawet nie była średnia. Te linki nieduże, karasie zupełnie średnie, amur. Dla mnie fantastyczna sprawa i cieszę się niesamowicie, ale też nie jest to żaden niesamowity wynik, ale mimo wszystko fajnie, bo ryby brały dzisiaj rzeczywiście bardzo słabo. Sporo ekip połowiło dużo mniej, a nam udało się wydubać jakieś ryby, a to zawsze najważniejsze. Była frajda, był piękny hol, na koniec ta wisienka na torcie. Fantastycznie. Teraz idziemy odsypiać chociaż chwilę, wstajemy o świcie i rano, z tego co słyszeliśmy, powinny brać lepiej liny, ale to zobaczycie już w kolejnym odcinku. Dzięki wielkie za dzisiaj, ekipa, powodzenia, połamania i do zobaczenia w kolejnym odcinku FWA.